Pierwszy odpoczynek taki długi w Gostyninie. Jak się tutaj doszło?
Oj, bardzo szybko, ponieważ pogoda nam sprzyja i atmosfera na pielgrzymce również bardzo nam sprzyja. Wszyscy jeszcze mają kupę sił i myślę, że szybciutko dotrzemy do Sokołowa, gdzie mamy nocleg. Gostynin bardzo miło nas przywitał. Jest mnóstwo jedzenia i jest gdzie w cieniu się położyć i odpocząć. Więc bardzo serdecznie polecamy Gostynin i zapraszamy na płocką pielgrzymkę.
Gostynin był zawsze takim fajnym miejscem. A jak droga, jak ten niełatwy etap pełen piasku?
Dzisiaj znośnie, bo chyba wczoraj padało, więc tak bardzo się nie kurzyło i, i też ten piasek nam nie doskwierał. Więc dzisiejszy dzień do tej pory jest bardzo udany i bardzo owocny.
Który to jest twój raz na pielgrzymce?
To jest mój siódmy raz na pielgrzymce.
I powiedz trochę, czym się zajmujesz, bo nie tylko idziesz, ale jeszcze coś jest w twoich obowiązkach.
Tak, w tym roku e, mam przyjemność być w służbie medycznej. Mogę pokazać tutaj kamizelkę. To jest mój drugi raz w służbie medycznej. E, I my pomagamy pielgrzymom, jeżeli ktoś ma jakiś odcisk albo zemdleje, albo, albo coś jest nie tak ze zdrowiem, więc wtedy może do nas się zgłosić i my z chęcią pomożemy i z uśmiechem.
To znaczy zgłosić, jak jest tak źle, że już się nie można zgłosić.
To wtedy my dojdziemy.
<laughs> To nie przeszkadzam, wszystkiego dobrego i smacznego życzę na obiad.
Dziękuję bardzo serdecznie i serdecznie pozdrawiam ze służby medycznej. Adelaida.
Obiad w Gostyninie, jak?
Ojej, obiad to w ogóle jest pyszny, bo w ogóle jest tyle jedzenia, że wszyscy się bardzo najedliśmy i w ogóle jest wszystkiego pod dostatkiem i e, niczego nie brakuje.
A co było najtrudniejsze w tym etapie tutaj do Gostynina?
Do Gostynina? E, ja myślę, że ja jestem osobą tak pełną energii, że dla mnie nie było tutaj e, trudnego etapu. E, ale na pewno czasami jak wychodziło słońce, to było bardziej gorąco i wtedy wiadomo, że jak jest spiekota, to jednak się idzie troszeczkę ciężej.
Która to z kolei pielgrzymka?
Trzecia.
Jakbyś porównała te trzy, która była najlepsza?
W zeszłym roku, chociaż jeszcze nie wiem tak naprawdę jak będzie w tym roku, no bo to dopiero tak naprawdę początek, ale w tamtym roku pielgrzymka była rewelacyjna.
Jest to dobry czas, żeby kogoś pozdrowić. Wiem, wiem z naszej wcześniejszej rozmowy, że gdzieś tam w sercu są gotowe pozdrowienia. Czas start.
Dobra, e, przede wszystkim chciałabym bardzo pozdrowić moją mamusię, która niestety nie mogła iść w tym roku e, z przyczyn e, zdrowotnych, ale wiem, że na pewno e, będzie to oglądać, <laughs> więc mamusiu, pozdrawiam cię. Poza tym chciałabym pozdrowić moje kochane towarzyszki, Ilonkę i e, Ewę oraz tutaj towarzyszy moich e, braci. Proszę, bracia pomachają. Smacznego, bracie Marcinie.
Widzę, że humorów zupełnie nie brakuje, to życzę, żeby tak było dalej.
Dziękuję bardzo i życzę udanych materiałów.
<laughs> Serdecznie dziękuję, wszystkiego dobrego.
Tą grupę pokochałem.
Nie zatrzymujemy się tutaj.
Żeby chcieli pójść z wami.